Szanowni Państwo, bardzo dziękuję przewodniczącemu, prezydium, Państwu za zaproszenie i możliwość tego krótkiego spotkania. W moim wydaniu będzie krótkie, ja mam nadzieję, że wy będziecie debatować jak najdłużej. W, jesteśmy w momencie zmiany i to chyba truizm, ale wart powtarzania. Stała się rzecz niesłychana. siedemdziesiąt cztery procent Polaków bez żadnej rewolucji, bez żadnego nieprawdopodobnego, spektakularnego wydarzenia po prostu poszło do urn zagłosować. Stali w kolejkach tylko po to, żeby w spokoju, w ciszy wyrazić swój głos. Nie byłoby tak, jeśli nie chcieliby nam powiedzieć, że chcą zmiany. Ludzie, którzy wychodzą i mówią, że chcą kontynuacji, w, zwykle nie są tak liczną grupą. W, ta zmiana to nie tylko zmiana jednego ugrupowania politycznego na drugie, bo, bo ja tak na to nie patrzę i uważam, że to jest zdecydowanie zawężające pojęcie. We wszystkim nam, niezależnie od tego, z której partii się wywodzimy, w, czy to z prawej, czy z lewej, czy ze środkowej strony sceny, bo we wszystkich tych partiach są ludzie, którym zależy na tym, żeby sprawy szły w dobrą, a nie w złą stronę. Ja często powtarzam, że w tym gmachu, mimo że jestem w nim krótko, w, nie spotkałem jeszcze złych ludzi. Spotkałem ludzi o bardzo powikłanej ekspresji. Spotkałem ludzi w, o różnych innych przymiotach, na, o, który, o których mógłbym budować roz, dużą metaforykę, ale nie spotkałem ludzi złych. Takich, którzy chcieliby robić zło dla robienia zła. I jeżeli to spotyka się, niezależnie od tego, z której partii jesteśmy, z takim głębokim przekonaniem, że ludzie chcą zmiany, ludzie, dla których jesteśmy, ludzie, których wy zatrudniacie, ludzie, z którymi pracujemy w tych samych firmach, to trzeba na to wezwanie odpowiedzieć. Jeżeli jesteśmy my po naszej stronie liderami politycznymi, wy po waszej stronie liderami świata gospodarki, przedsiębiorczości, to znaczy, że zostało nam zadane jakieś zadanie do wykonania. Jak można by to spróbować opisać, jak można by to spróbować streścić, mając też na uwadze kontekst tego dzisiejszego spotkania? Wiecie Państwo dobrze i my to widzimy choćby po tych słynnych już wynikach oglądalności obrad Sejmu. Dzisiaj słyszałem, że Kinoteka, jedno z kin warszawskich, organizuje jedenastego, pełna sala, już jest transmisja obrad Sejmu, będzie można w kinie to oglądać. I, i ten fenomen, który się nakręca, on przecież nie ma związku z tym, że to ja albo inny poseł, albo jeszcze jakieś inne wydarzenie, tylko z tym, że ludzie rzeczywiście spróbowali, znaczy inaczej, pójść po swoje, może tak powiem.
My nie żyjemy już czterdzieści czy pięćdziesiąt lat temu. Ludzie nie chcą rzeczy raz na cztery lata. Nie chcą raz na cztery lata decydować i raz na cztery lata w, patrzeć, jakie są tego efekty. Ludzie w świecie social mediów, ludzie w świecie, w którym przyzwyczajeni są do podejmowania codziennie decyzji konsumenckich i uzyskiwania natychmiastowej gratyfikacji związanej z tymi decyzjami, oni potrzebują podejmować decyzje częściej i widzieć skutki tych decyzji częściej. Oni chcą żyć online. To widzimy w, nie tylko w pokoleniu naszych dzieci, ale również w naszym pokoleniu. I my dzisiaj musimy być online, jeżeli chodzi, w moim najgłębszym przekonaniu, również o, o to, jak układamy nasze relacje, nie tylko w polityce, ale również w gospodarce, ale również jeżeli chodzi o przedsiębiorczość. Musimy być, sami dobrze wiecie lepiej niż ja, co to znaczy być organizacją agile'ową, tak jak się to pięknie mówi jęjęzykiem polsko-angielskim. My musimy być właśnie tacy dzisiaj, bardziej agile'owi. Musimy być dzisiaj ludźmi, którzy rzeczywiście dopasowują się do tego, jak ten świat biegnie, jak płynie, jak szybko ludzie podejmują decyzje, jak bardzo szybko chcą załatwić pewne sprawy, które szybko mogą załatwić dzięki tym nowym technologiom. To oznacza, że potrzeba nam w tym świecie więcej wolności, bo ludzie chcą wolności. Na każdym wymiarze, w każdym miejscu, w którym żyją. Chcą podmiotowości, chcą być traktowani tak, jak często dają temu wyraz chyba najszybciej, właśnie w tej rzeczywistości związanej z prowadzeniem biznesu, usług. Chcą, żeby ich oczekiwanie spotkało się z jakąś bardzo konkretną odpowiedzią szybko, takiej, jakiej oczekują. To oznacza, że my musimy bardziej się w nich wsłuchiwać, to oznacza, że my musimy szanować ich wolność, to oznacza, że nasza wolność musi być szanowana. Musi być szanowana wolność pracownika i co do tego nikt chyba nie ma wątpliwości, że jeżeli w, nie będziemy szanować pracowników, to naprawdę możemy łudzić się, że sztuczna inteligencja szybko ich zastąpi, ale to oczywiste bzdury, bo wiemy, w, pamiętam do dziś taką okładkę jednego z czołowych pism amerykańskich, na której jeden z astronautów, którzy polecieli z pierwszą misją na Księżyc, dziś już bardzo, bardzo leciwy pan, mówi, obiecywali nam kolonię na, na Marsie, a w zamian dostałem Facebooka. Tak? W, mamy wielkie plany, mamy wielkie myśli przekraczające często horyzont najbardziej śmiałych, fantastycznych powieści, a później się okazuje, że realizacja to jeszcze pięćdziesiąt, sto lat, dwieście lat, bo problemy, bo trudności, bo jeszcze wiele innych rzeczy. Fajnie, że myślimy o sztucznej inteligencji, bo to może nas wspomóc, ale to nie rozwiązuje realnych problemów, to może stworzyć nowe. Musimy być bardzo mądrzy, kiedy zaczniemy sensownie planować jej wejście na szeroką skalę do naszego świata. To, co dzisiaj musimy zrobić, to tak jak powiedziałem, postawić na wolność.
Uszanować wolność ludzi, którzy wybierają, którzy wybierają pracę, którzy wybierają kredyt, którzy wybierają posła, którzy wybierają szkołę dla dziecka. Musimy ją uszanować. Musimy uszanować. To druga bardzo ważna rzecz, o której ja bardzo często mówię. Ten Sejm, w którym dzisiaj jesteście, jest bardzo często miejscem złośliwości, szpilek, teatralnych zachowań, wstrząsających momentów, ale on nigdy nie powinien być sceną dla pogardy. I tego wszyscy powinniśmy pilnować. Myślę, że ludzie dzisiaj jasno nam pokazują, że nie chcą już pogardy w swoim życiu, wszędzie. W firmie nie ma już miejsca w firmach, dobrze o tym wiecie, na folwarczne stosunki. Rodem z dziewiętnastego wieku, w, to, to dzisiaj już to tak nie działa. Nie, nie można w ten sposób. I wszyscy dobrze o tym wiemy, z dwóch stron. Z drugiej strony potrzebujemy więcej wolności gospodarczej. Potrzebujemy dzisiaj nie krępowania, i o tym wielokrotnie mówiliśmy w kampanii wyborczej, my jako Polska dwa tysiące pięćdziesiąt, nie krępowania y, ludzi, którzy mają inicjatywę w kluczu, że jeżeli podjął inicjatywę, to znaczy, że prywaciarz, a jak prywaciarz, to znaczy, że coś na pewno próbuje skręcić, więc domiar mu, więc y, wszystkie możliwe inne rzeczy, bo to jest myślenie P R L-owskie. Tak samo jak P R L-owskim myśleniem w gospodarce jest, że zrobimy wielkie, centralne, narodowe rzeczy i, i to się wszystko, to, i to wystarczy, i to się obroni. Tak samo P R L-owskim myśleniem i powrotem do niego jest właśnie takie myślenie. Prywatna inicjatywa znaczy prywaciarz, znaczy domiar, bo wiadomo, czym się kończy. Od tego trzeba odejść. Przedsiębiorca nie może być dla państwa z definicji osobą podejrzaną. On ma być dla państwa kooperantem, współpracownikiem w tym, że tworzy miejsca pracy, płaci podatki, w, współpracuje w rozwoju i pomaga państwu jako organizmowi iść we właściwą stronę. I my byśmy chcieli, mówię to chyba nie tylko w swoim imieniu, ale w imieniu całej tej koalicji, która się po wyborach zawiązała, chcielibyśmy bardzo wyraźnego komunikatu, który od państwa w stronę rynku pracy, szeroko rozumianego przedsiębiorców, popłynie. To jest, tu nie chodzi o zmianę partii przy władzy, tu chodzi o zmianę mentalności państwa. Z mentalności państwa, które próbuje cię dobić, dojechać, śledzić, aby cię znaleźć i skwitować, że zrobiłeś to lub to źle, z państwa, które na początek wychodzi i próbuje ci pomóc w tym, co robisz. Widzi w tobie sojusznika. To jest oczywiście rozmowa Ministerstwa Finansów. Mam nadzieję, że jest tutaj na sali ktoś, kto to Ministerstwo Finansów w najbliższej przyszłości z dużym prawdopodobieństwem obejmie. To jest rozmowa z KAS-em. To jest, to, to są jasne komunikaty ministerstwa, jak sprawić, żeby budżet był szczelny, żeby pieniądze do niego płynęły, ale żeby ludziom chciało się płacić podatki. Żeby ludzie czuli się zaproszeni do tego, żeby płacić te podatki, żeby wiedzieli, że istnieje w państwie coś takiego jak szacunek dla podatku. Bo on został wypracowany przy, przy, przy dużym wysiłku tych, którzy na ten podatek się złożyli. To nie są bajki o w Żelaznym Wilku, to jest możliwe do zrobienia.
Odrobina szacunku, odrobina wolności i wreszcie rzecz fundamentalnie ważna w dzisiejszych czasach, pod każdym względem. Odrobina świadomości geopolitycznej, związanej z tym, gdzie się znaleźliśmy i w jakim miejscu historii jesteśmy. A jesteśmy w miejscu przełomowym i bardzo trudnym, bo dobrze Państwo wiecie, jakie jest nasze położenie dzisiaj. Już dawno nie mieliśmy sytuacji, w której graniczylibyśmy w aktywnym konflikcie zbrojnym z agresorem, kolonią agresora i ofiarą agresora naraz. W każda decyzja, którą podejmujemy jako państwo, jako biznes, jako oświata, jako rodzice w domu, ona będzie miała znaczenie dla bezpieczeństwa Polski w perspektywie pięciu, siedmiu, dziesięciu, piętnastu lat. Dzisiaj potrzebujemy więzi. Dzisiaj potrzebujemy tego, żeby każdy z tych światów, i świat polityki, jemu będzie najtrudniej, ale też świat biznesu, przedsiębiorczości, świat działań społecznych, obywatelskich tworzył więzi. Pionowe, poprzeczne, poziome, na wspak, tak, żeby w momencie próby trudno było je przeciąć. To jest dzisiaj fundamentalne wyzwanie i ono będzie testowane na wszystkie sposoby przez tych, którzy Rzeczpospolitej źle życzą. Dlatego ja nie wierzę oczywiście w to, że da się w pięć minut załatwić zamknięcie wojny polsko-polskiej i sprawić, że wszyscy tutaj będą gruchali do siebie jak gołąbki w, i y, y, witali pocałunkiem pokoju za każdym razem, jak wchodzą na salę plenarną. Tak samo nie będzie i w waszych firmach, w naszych rodzinach, to jasne. Ale musimy przynajmniej przestać eskalować. Musimy spróbować zrobić coś, żeby tę temperaturę w tym wrzącym czajniku obniżyć o pięć stopni, jeżeli to możliwe. O kolejne pięć, jeżeli to będzie możliwe za następnym progiem. Bo jeżeli tego nie zrobimy, to przyjdzie ktoś, kto be, komu będzie bardzo łatwo również zdalnie ten czajnik wysadzić w powietrze. E, czasy, w których żyjemy, są czasami wojny. Są czasami potężnej, potężnego przyspieszenia pokoleniowego. Są czasami potężnych wyzwań, e, z którymi nie mierzyło się pokolenie moich rodziców. Na naszej wachcie nagle okazało się, że dzieje się tyle rzeczy, że zarządzanie nimi wymaga wręcz czasem heroicznych umiejętności i olbrzymiej odpowiedzialności. Wierzę, że jesteśmy w stanie, niech będzie, że wierzę i że nie wierzę, że to utopia, że, że my politycy, ale wy, przedsiębiorcy, jesteśmy w stanie tą odpowiedzialnością się podzielić i spróbować zbudować taki świat, taką Polskę, w której tych linków między nami, zdrowych linków, opartych na szacunku dla wolności i szacunku dla osoby, dla tej przestrzeni, którą sobą reprezentuję, że będziemy w stanie stworzyć ich więcej i więcej. I że za cztery lata, bo tu ja nie wierzę w cuda i nie wierzę, że za dwa miesiące wszystko się zmieni, ani za pół roku wszystko się zmieni, jak za dotknięciem magicznej różdżki. To są procesy.
Jeżeli za cztery lata będziemy w miejscu, które będzie choć trochę bardziej przyjazne do życia, uśmiechnięte, z większą ilością powietrza, bezpieczniejsze i bardziej zasobne, to odnieśliśmy sukces, wszyscy. I to będzie nasz wspólny sukces. A nie tylko tych, którzy dzisiaj stoją w tym czy innym miejscu, bo to znowu nie jest P R L. Żeby była jedna partia, jeden sekretarz i jedno centralne zrzeszenie, do którego musicie jeździć i meldować się w zależności od tego, jaką branżę reprezentujecie. Moi drodzy, w, wierząc w to, że ta wasza debata przyniesie wiele pomysłów, z którymi będziemy mogli mierzyć się tutaj w tym procesie, który w Sejmie się toczy, zachęcając też do tego, żebyśmy rzeczywiście, że tak powiem, poważnie do niej podeszli w tym sensie, żebyśmy spróbowali niezależnie od różnic ideologicznych i partyjnych, bo są tu przedstawiciele wszystkich ugrupowań parlamentarnych, są posłowie PiSu, Konfederacji, Lewicy, w Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, P S L-u, Koalicji Obywatelskiej, żebyśmy spróbowali wypracować te rzeczy, które mogą być użyteczne dla naszych pracowników, dla tych, którzy... Kancelaria Sejmu to wielka firma, ponad tysiąc osób zatrudnia. W, tu, tu, tu też trzeba zastanowić się nad tym, jak ustawić relacje pracodawcy z pracownikiem, w, żebyśmy wypracowali rzeczy, które będą wspólne, dobre dla nas wszystkich, niezależnie od tego, gdzie jest ta linia podziału, która między nami jest i zawsze będzie. I zawsze będzie przebiegać. O to, kto był czyim agentem, zdążymy się pokłócić jeszcze prawdopodobnie około dwóch tysięcy razy w ciągu najbliższych e, kilku lat. I na to zawsze będzie przestrzeń i czas. Natomiast myślę, że są takie przestrzenie, gdzie powinniśmy spróbować skupić się na czymś innym, w, bo z tego może być dużo dobra i dużo pożytku dla tych, którzy, za których, za których odpowiadamy. Bo dobrze o tym wiecie, że każda wasza decyzja to uśmiech dziecka w czyjejś rodzinie, bo będzie miało dobre święta, to w, w, nie tylko wasza, wasze życie, ale też życie bardzo wielu osób, od których, od których, znaczy, które zależą od was, które zależą od tego, jak będzie powodziło się firmom zrzeszonym w waszych organizacjach, jak będzie wyglądał ten horyzont, w którym będą mogli wysyłać do szkoły swoje dzieci, to przecież wszyscy jesteśmy ekosystemem społecznym. Tak? To nie można wyizolować teraz nagle świata przedsiębiorczości i biznesu i powiedzieć, że on się toczy na jakiejś innej planecie. Jesteście bardzo ważną częścią ekosystemu, który jest Polsce bardzo potrzebny. Wierzę, że znajdziecie przestrzeń w ciągu tych najbliższych czterech lat i nie tylko, do tego, żeby zastanawiać się nad tym, jak się rozwijać, a nie jak się zwijać w przerażeniu tym, co za chwilę może na was spaść czy nadejść. To tyle z mojej strony. Jeszcze raz bardzo serdecznie dziękuję wam za zaproszenie i też obiecuję, że jeżeli będą jakieś konkretne pomysły, propozycje, w, będziemy na pewno starali się im dobrze przyglądać.
I w Biurze Legislacyjnym, i w Biurze Analiz Sejmowych, i poprzez konsultacje społeczne. Jeżeli będą projekty rządowe, chociaż nie do poselskich też to oczywiście wprowadzimy jako obowiązek i będziemy publikować, czyli O S R-y tak zwane, oceny skutków regulacji. Potrzebujemy więcej rozmowy o tym, w którą stronę to wszystko teraz powinno pójść i cieszę się, że taką rozmowę dzisiaj inicjujecie. Nagadałem się już tyle, że kolega Petru ledwo już wytrzymywał w swojej, w swoim ciągu na konkret, z którego jest znany, ale nie mogłem odmówić sobie tej przyjemności, żeby wystawić tę jego cechę na poważną próbę.